Cześć, tutaj Ted Bundy i zapraszam na moją nową serię Let's Playów. Mianowicie dzisiaj zaczynamy Let's Play Pokemon Crystal. Będziemy tutaj podróżować po regionie zwanym Johto, który jest usytuowany na zachód od wcześniejszego regionu, czyli Kanto. Johto został wprowadzony w drugiej generacji wraz z dwoma nowymi typami, mianowicie typ mroczny pojawił się oraz typ stalowy. Pojawiły się one, aby zbalansować typ psychiczny, który był dość silny w pierwszej generacji. Co nowego się rzuciło już w tej grze, to moment wyboru płci, gdzie możemy dokonać wyboru. No, wcześniej byliśmy zmuszeni do gry chłopakiem, teraz możemy grać też dziewczynką. I musimy ustawić zegarek. U mnie jest obecnie po piątej jakoś, no to piątą weźmiemy. Tutaj była piąta. Jest piąta. Tak, jest piąta. Ile minut? No to już tak będzie 38, jakoś tak. A 38. O, 38 minut, tak. Ojej, zaspałem. Po południu zaspaliśmy, super, już prawie wieczór, a my zasypiamy. I pojawia nam się profesor Oak, znany z pierwszej generacji. Przepraszam, że czekałeś. Witam w świecie Pokemon, nazywam się Oak. Ludzie mówią mi profesor Pokemon. Ten świat zamieszkują stworki zwane Pokemonami. Ludzie i Pokemony żyją w zgodzie z przyrodą. Niektórzy ludzie walczą z Pokemonami. Ale nie wiemy wszystkiego o nich. Jest jeszcze dużo zagadek, dlatego codziennie studiuję. Musimy podać swoje imię. Ja standardowo wybiorę Ted, ty, Ed. Dobrze. Jestem gotowy, aby moja własna historia się rozpoczęła. Teraz odbędziesz długą podróż, świat snów i przygód czeka wraz z Pokemonami. Ruszaj. O i jesteśmy w naszym zaciszu, w naszych czterech ścianach. Zobaczmy, co jest w komputerze. Zawsze jest tutaj potion. Zobaczymy, czy tym razem jest. O, i tym razem nie ma. Cóż. To już jest kolejna zmiana. W telewizorze coś ciekawego jest? No, zobaczymy. Nie, to jest telewizor. No dobra, skromnie, skromnie. Zejdźmy na dół. O, i mamy naszą mamusię, która wygląda jakby cyganka. I ma koleżankę cygankę. No zobaczymy. O, Ted, nasz sąsiad, profesor Elm, szuka cię. Powiedział, że ma dla ciebie jakieś zajęcie. Oj, zapomniałem. Twój Pokemon Gear. Zapomniałam. Wrócił z naprawy, super. O, dzięki temu możemy teraz dzwonić do różnych osób znajdujących się w grze. Jeszcze, aha, dzień tygodnia musimy ustalić, to mamy czwartek.
Tak, czwartek, poprawny czas, tak, 5:39 dokładnie. Wróć tutaj, będzie chciał przestać zegarek, spoko. No powiedzmy, że tak. No, mama nam wmawia, że nie wiemy, no. Mama wie zawsze lepiej. A zobaczmy jeszcze ta, co koleżanka cyganka chciała. Witaj, też przyszłam, ponieważ córka jest asystentką profesora Elma. Ona naprawdę kocha Pokemony. No dobra, spoko. Wyjdźmy na zewnątrz. I naszym oczom ukazuje się niewielka wioska, zawsze miasteczko startowe, gdzie jest kilka domków oraz laboratorium jakiegoś profesora. O, jakiś bonzo lucha przez okno, zaraz zobaczymy, kto to jest. Aha, trzy kropki. Tak, to jest laboratorium profesora Elma. Oj, przegonił nas. No cóż. Wejdźmy do laboratorium. Jakiś UFO po lewej. Oj, kolejne UFO. A to chyba profesor Elm jest. Tak. Ted, tutaj jesteś. No, jestem. Muszę cię prosić o przysługę. Wykonuję nowy projekt dotyczący Pokemonów. Chcę, żebyś mi pomógł. Czy możesz mi w tym... No chyba pomóc. No, pomożemy. Widzisz, piszę dokument na temat Pokemonów. Na konferencję, ale jest trochę rzeczy, których nie rozumiem jeszcze. Więc chciałbym wziąć Pokemona, którego ostatnio... Czy chciałbyś chyba wziąć Pokemona, którego ostatnio złapałem? No chcemy. Dzięki, Ted, jesteś wspaniały. Kiedy zakończę badania, mogę cię zapewnić, że rozwiążę wiele zagadek Pokemon. Możesz na to liczyć. O, hej! Mam e-maila. Aha, czyli przychodzi do niego e-mail. W porządku, sam ze sobą rozmawia. Mam przyjaciela, nazywa się Pan Pokemon. No, oryginalna nazwa. Zajmuje się on różnymi dziwnymi rodzajami Pokemonów. W każdym razie mam e-maila od niego. Tym razem to prawdziwa sensacja. No, szykujesz sobie coś ciekawego. To jest intrygujące. Jesteśmy zafascynowani badaniami. Czekaj, wiem. Co wiesz? Czy... No, możemy tam pójść, w sumie nie mamy nic do stracenia. Czy mógłbyś przynieść mi jednego Pokemona stamtąd? Nie ma problemu. A, i wybieramy sobie Pokemona. Mamy do wyboru Cyndaquila. Nie, na razie nie. Następny to jest Totodile, czyli Pokemon wodny. Nie, nie chcę. I następny to jest... Następna, przepraszam, to jest Chikorita. Pokemon typu trawiastego. Nie, nie weźmiemy Chikority. Ja zdecyduję się na Pokemona ognistego, czyli Cyndaquila. Tak, wybieramy. On też myśli, że to jest wspaniały Pokemon, super. I mamy pierwszego Pokemona, Cyndaquila. Nie, ponieważ nie mam zwyczaju dawania ksywek Pokemonom.
Musimy mu coś przynieść. Aha, no i mamy od niego chyba numer telefonu, tak. Jeżeli jesteśmy ranny, czyli możemy uzdrowić sobie potem Pokemona w tej maszynie, jeżeli będzie on ranny. No cóż, my wychodzimy. Jeszcze zobaczymy, co ten UFO mi powie. O, zatrzymuje nas sam w sumie. Chce nam coś dać na podróż. O, dostajemy potiona jednego. A, to dlatego nie było go w komputerze. No super. Jest nas tylko dwóch. Jesteśmy ciągle zajęci. No dobra. Wychodzimy z laboratorium. Zobaczmy naszego Pokemona pierwszego. Jest Cyndaquil. Na levelu 5. Cóż, i już możemy pokusić się o wyjście z naszego rodzimego miasteczka. Wchodzimy na drogę numer 29. O, i tu kolejny jakiś bonzo buszuje w krzakach. Co mi powiesz, przyjacielu? Pokemony chowają się w trawie i wtedy atakują trenera. No super. My przejdźmy sobie dalej do następnego miasta. Przez chaszcze i różne inne trawiaste, nie wiem, stworzonka, rzeczy. O, może jakiś trener już kolejny? Cześć, jak twój Pokemon? Jeżeli jest słaby, trzymaj się z dala od trawy, bo przegrasz walkę. No to jakieś tak jakby porady dla początkujących są. No, tędy nie przejdziemy, więc cofnijmy się, pójdziemy może górą. Tędy też nie, tam widzę, że drzewko do ścięcia, ale na razie nie możemy ścinać. To też drzewko, no ale z przyczyn małego doświadczenia nie możemy jeszcze użyć, nie mamy nawet tej techniki. O, i mamy pierwszą walkę. Kto nas tutaj złapał w nasze sidła? Jest to Sentret chyba. Tak, dziki Sentret nas atakuje. Na level drugim. A to nie powinno stanowić problemu dla naszego Cyndaquila. Tak, dokładnie. I już tam częściowo pasek exp się zapełnił. Tutaj jakiś kolo w szelkach. Co mi powiesz, przyjacielu? I wanted to take over. Dobra, w sumie to nic ciekawego się nie dowiedziałem. Tak. Kolejne chaszcze sobie, przez które przejdziemy. Może, żeby troszeczkę wbić expa naszemu Pokemonowi. O, i kolejny dziki Pokemon nas atakuje. Zobaczymy, kto to. A jest to PJ. Tak, znany z pierwszej serii PJ. Zaatakował mego Cyndaquila. No to też nie powinno być problemów. Już niedługo będzie szósty level. Super, cieszę się ogromnie, niezmiernie. Ta koleżanka coś mi powie.
Aha, że możemy chyba przeskakiwać te takie... Możemy przeskakiwać te takie... Są głazy, kamienie, takie kuleczki śmieszne, brązowe. Idziemy do góry. I co to za tabliczka? Droga, aha, 29. New Bark City. I jesteśmy w Cherry Grove City. Tutaj jakiś staruszek przed miastem czeka chyba na nas. Aha, jesteś trenerem. Mogę ci powiedzieć, że wszyscy są szczęśliwi. Ale tylko na początku. Jak chcesz, mogę nauczyć cię paru rzeczy. No dobra, w sumie to nie mamy nic do stracenia. No idziemy. To jest Poké Center, czyli centrum Pokémon. Możemy tutaj uleczyć nasze Pokémony. Nauczę się tutaj wiele rzeczy o Pokémonach. Więc często tu zaglądam. Aha, no dobra. Przejdźmy dalej. A tutaj jest sklepik. Trochę te budynki takie różowe się wydają. Nie widziałem nigdy różowej cegły, no ale dobra. Chyba że domek czarownicy, no ale to nie ta gra. Tutaj sprzedają pokebole, dzięki którym możemy łapać nasze pokemony. Dzikie pokemony, tak. Dziadek nas dalej oprowadza. To jest jakaś droga, jest to droga numer 30. Jest to jakieś wyjście. Aha, czyli ta droga spowoduje rozpoczęcie naszej przygody. Chyba tam dalej będzie miasto z jakąś salą. Z jakąś salą, gdzie będziemy mogli powalczyć o odznakę. A tutaj mamy wodę, no cóż, no trafne stwierdzenie. Niektóre Pokemony żyją tylko w wodzie. Co dalej, dziadku z brodą? Dalej nas oprowadza przed jakimiś domkami. O, to jest chyba jego domek będzie. Zwraca się do nas tutaj. Jest mój dom. Pozwól mi ci coś podarować. Dostajemy mapę. To tak, to mamy, to jest mapa chyba naszego regionu Johto. Życzę nam szczęścia, no super. Zobaczmy może, jak ona się prezentuje. Tak, jesteśmy w Cherry Grove City. Następnie chyba będziemy musieli dojść do drogi 30. Jeszcze raz, do drogi 30, a potem spotkamy się w Violet City. No ale czas pokaże, co i jak będzie. Pójdę uleczyć swojego Pokemona do centrum Pokemon. O, tutaj jest, pięknie. Skorzystajmy pierwszy raz.
I przystojna, znaczy przepiękna siostra Joy pomoże nam uleczyć nasze Pokemony. Tak, chcemy uleczyć naszego Pokemona. Na razie mamy jednego, w przyszłości na pewno będzie ich więcej. I co, wyruszmy dalej. Przejdziemy teraz drogą 30. Spróbujemy dostać się właśnie do domku profesora Oaka oraz pana Pokemon, jak to profesor Elm trafnie ujął. Tak. Tutaj ścieżka prowadzi. O, jest jakiś domek, w sumie wejdźmy do niego. Jest jakiś dziadek bez koszuli w brązowych spodenkach. A, że nasz Pokemon może jeść jagódki. Niektóre mogą leczyć. No i dostaliśmy chyba jagódkę jakąś, nie jestem pewien. Tutaj nie przejdziemy, więc musimy iść, wybrać prawą stronę. Po chaszczach musimy przechodzić. No ale... O! I mamy dziką walkę. Znowu nas zaatakował PJ. Cyndaquil nie powinien mieć kłopotów. Super, Cyndaquil ma już szósty level i poznaje Smoke Screen, czyli atak, dzięki któremu będziemy mogli sprawiać, iż Pokemon naszego rywala będzie miał mniejszą skuteczność w trafieniu nas. To jest jakiś Pokeball, Antidotum, tak. Antidotum, dzięki czemu uleczył naszego Pokemona ze stanu zatrucia. A tutaj, o, mamy walkę chyba dwóch trenerów, tak. Jeden ma Ratatę, używa Tackle. Co, to jest duża bitwa. Idź mi chyba stąd, tak? Jakoś tak, nie wiem. Idziemy dalej. Jakaś tabliczka jeszcze. Aha, i już jesteśmy przed domkiem pana Pokemon. Tylko którą teraz stronę wybrać? Wybierzemy lewą. W sumie chyba obie drogi by nas zaprowadziły do jednego miejsca. Jakieś kwiatki piękne. O, jest jakiś domek. Tak, to jest domek pana Pokemon. Wejdźmy sobie do niego. O, i od razu nas zaczepia. Witam, to ty musisz być Ted. Oczywiście. Profesor Elm mówił, że przyjdziesz tu. To jest to, czego chciał. Profesor Elm, jakiś Mystery Egg dostaliśmy. Jakieś jajeczko. Ten Pokemon jest bardzo dziwny, ma jakąś ewolucję, ale nie wiadomo jaką. Wysłałem e-mail do profesora Elma, opisujący tego Pokemona. Profesor będzie wiedział, co i jak z nim. Nawet profesor Elm nie zna tego Pokemona. Myślę, że prawie nikt nie zna tego Pokemona.
I dochodzi do nas profesor Oak. Aha, to ty jesteś Ted. Oczywiście. Jestem badaczem Pokemon. No wiem, przecież znamy cię już. Przyszedłem do mojego przyjaciela profesora Pokemon. Odwiedziny. To ten Pokemon jest dla profesora Elma? Co za dziwny Pokemon. Nigdy takiego nie widziałem. Zobaczmy. I już wiem, dlaczego profesor Elm chciał go zobaczyć. Ten Pokemon to obiekt długoletnich poszukiwań. Jest bardzo rzadki. Może jest tylko parę osobników tego gatunku. Powinieneś bardzo ostrożnie się obchodzić z tym Pokemonem. Czy chciałbyś mi pomóc? Szukam ciągle nowych gatunków Pokemon, ale jestem za stary, aby uganiać się za nimi. Więc dam ci Pokédexa. Będzie on zbierał dla mnie informacje o Pokemonach. I dostajemy od profesora Oaka Pokédex. Idź poznawać nowe gatunki Pokemon, aby uzupełnić Pokédexa. Kiedy napotkasz nowy gatunek, Pokédex sam zarejestruje jego dane. Pokédex to encyklopedia Pokemonów. No spoko. Zaraz musisz wracać do profesora Elma. Twoje Pokemony mogą odpocząć. Aha, czyli odpoczęliśmy sobie, nasze Pokemony są przywrócone do stanu używalności. Zobaczmy jeszcze. A dzwoni do nas profesor Elm. Ted ma kłopoty. O, jakiś złodziej, co się dzieje? Jakiś złodziej ukradł mi jednego Pokemona i uciekł. Musisz szybko wracać do mnie. Tak więc musimy pośpieszyć się iść na pomoc profesorowi Elm. Zobaczmy jeszcze naszego Pokemona, tak, już jest uleczony. No i idziemy, ile mamy tylko sił w nogach. Po różnych chaszczach, po różnych trawach, krzaczorach. Trochę sobie spodenki pobrudzimy, no ale cóż, mamusia wypierze, mam taką nadzieję. No, ruchy, ruchy. O, jeszcze mamy jakąś walkę. Tak, Caterpie nas zatrzymuje. To chwila, moment. Super. I idziemy dalej do profesora Elma. Co mnie ciekawe, co to za złodziej. Jaki on ma problem właściwie. No ale zaraz się dowiemy. Jeszcze zatrzymam się tutaj w centrum Pokemona, aby uleczyć Pokemona. Chcę dbać o swoje Pokemony, nie można ich zaniedbywać, nie, nie. No. Masz Sojo, ulecz nasze Pokemony. Tak, dziękujemy. I już jesteśmy gotowi, aby iść na pomoc profesorowi Elm. O, ale jakiś wykrzyknik, coś jest. O, jakiś bonzo do nas podbija z długimi włosami. To jest chyba ten sam, co stał przy oknie profesora naszego, Elma. Masz Pokemona z laboratorium. Ja swojego ukradłem. Aha, no super. Mój Pokemon jest lepszy i pokonam ciebie. Wyzywam cię na pojedynek Pokemon, który wygram. Aha, czyli teraz z nim walczymy. Chcę walczyć. Jakieś trzy pytajniki. On ma Totodile na levelu 5, a mamy Cyndaquila na levelu 6. No zobaczymy, jak to będzie.
My używamy Tackle, on Scratch. O, ale mamy berry jeszcze jakieś. No to dobrze, bo chyba dupę mi uratowało w tym momencie. No i pokonujemy go i mamy już level 7. O, co się stało? Wygrałeś. Nazywam się... Trzy pytajniki. Będę lepszym od ciebie trenerem Pokémon. Na razie. No zobaczymy. My biegniemy szybko do profesora Elma, dowiedzieć się jak dokładnie został ukradziony ten Pokémon. Może dowiemy się jakichś szczególnych informacji. W sumie możemy pójść sobie na skróty, przeskoczyć te kropki takie śmieszne brązowe. Zobaczymy, co się wydarzyło. Poznamy całą prawdę, całą esencję tej informacji, tej tajemnicy. Jak został skradziony Pokémon. No zobaczymy. I znowu chaszcze. I znowu buciki mi się ubrudzą. Znowu spodenki będą upizgrane w tej trawie. A, jeszcze Sentret nas atakuje. A to chwila, moment powinna być. A wychodzimy już z tych chaszczy. I już nas chyba nic nie zatrzyma w drodze do laboratorium. Tak, jesteśmy już w New Bark Town, czyli w naszym rodzimym miasteczku. I wchodzimy do laboratorium. Zobaczmy. O, jest policjant jakiś, już chyba wyjaśniałem sobie tę sprawę. Słyszałem, że Pokémon został stąd ukradziony. Właśnie zadawałem pytania dla profesora Elma. Teraz chciałbym zadać ci kilka pytań. Aha, no dobra. Słyszałem, że spotkałeś go i walczyłeś z nim. Powiedz mi, jak on się nazywa? A, czyli musimy wybrać mu teraz imię. A, dajmy na to. Jak go nazwać? A, niech będzie... Może Zgrzyt. A co tam? Nie mam pomysłu teraz, więc... Już tak na szybko, żebyśmy wymyślili jakieś imię. Zgrzyt. Niech będzie. Jakaś burza dochodzi, ale chyba nie musimy się tym za bardzo zamartwiać. W porządku, więc nazywa się Zgrzyt, tak. Dziękuję za informację, proszę bardzo. Jeszcze porozmawiamy z profesorem Elmem. Widzimy, że na stole jest tylko jeden Pokeball z Chikoritą. Ted, to straszne. O, czy pan Pokemon dał ci coś? Co ci dał? I dajemy mu właśnie to jajeczko. To, o, aż się cofnął. Czy to jajo Pokemona? Więc to przywiózł pan Pokemon. Co? O, dał ci Pokédex. Ted, czy to prawda? To nieprawdopodobne. Teraz należysz do czołówki najlepszych trenerów na ziemi. Super, dzięki za komplementy. Teraz już jesteś gotowy, aby rozpocząć podróż Pokémon. Masz wszystko, co ci potrzeba. Pokédex, Pokemona. Teraz idź do Violet City, a tam się udaj do lidera. Da ci on twoją pierwszą odznakę. Da, czyli chyba będziemy musieli walczyć o niego, tak sam z siebie to nie da.
Więc idź. Droga do bycia mistrzem Pokemon jest bardzo długa. Zanim wyruszysz w drogę, udaj się do twojej mamy. Czyli jeszcze odwiedzimy naszą mamusię przed... O, i znowu nas to UFO zatrzymuje, no Jezu. Te. Użyj ich w zadaniu z Pokédexem. Oj, dostajemy od niego Pokebole. Aby dodać Pokemona do Pokédexa, należy złapać jakiegoś w trawie. Za pomocą Pokeballa. Ted włożył Pokeball do Ball Pocket. No super. Zajdźmy do mamusi jeszcze, odwiedźmy ją przed naszą wielką wyprawą. W sumie nieprędko chyba powrócimy do domu, jedynie będziemy komunikować się przez telefon. Co nasza mamusia powie? Wow! Pokemon. Nasza przygoda. Nie, nie chcemy ci dać żadnych pieniędzy. Pokemon są twoimi przyjaciółmi, ty potrzebujesz pracy ze swoją drużyną. No i wychodzimy. Dojdźmy jeszcze do następnego miasta. Ile mamy tych Pokeboli? Liczę, że 5 dał. Nie szczędził, nie oszczędzał jakoś. A to już są kieszonki, chociaż bardzo, bardzo łatwiej nam to zadanie. Tak, mamy 5 Pokeboli, to super, będziemy mogli już złapać jakiegoś konkretnego pierwszego Pokemona. Wchodzimy na drogę 29. O! I zatrzymuje nas człowieczek, który powiedział nam, że Pokemony są w trawie. Widziałem cię tu już wiele razy. Tylko dwa. Ile Pokemonów złapałeś? Czy pokazać ci, jak łapać Pokemony? I jestem w tym dobry. No w sumie to pokaż. O! I kogo on będzie łapał? Ratatę. Dziki Ratata atakuje, a on używa Pokeballa na niego. Dude się chyba nazywa. Dude, jakoś tak. Używa Pokeballa, Pokeball się otwiera. I teraz dygocze na wszystkie strony. Buja się jak Rezus. No. Gip, gip. Tak. O. I złapał Ratatę. Tak właśnie łapie się Pokemony. Na początku może ci to nie wychodzić. No coś się rozgląda. No, a my już możemy iść. O, i mamy noc już. Tak, noc nas zastała, się ściemnił ekran. Zastanawiam się, czemu to się tak stało. A to dlatego, że tak, minęła już godzina 6, a po 6 chyba robi się tu noc już. Więc cóż, idziemy dalej. Może by uleczyć tego Cyndaquila, czy sam się jakoś uleczył? Nie, ma HP, to dobrze. Idziemy dalej. Dojdźmy do tego Cherry Grove City. Tam sobie jeszcze uleczymy Pokemony. Pokemona w tym wypadku, przepraszam. Pokemona nie mamy wielu Pokemonów. Mamy tylko jednego, Cyndaquila. Ale powinno to się niedługo zmienić. O, i mamy walkę Pokemon. Atakuje. Pokemon z drugiej generacji Hot Tut, jakoś tak się to czyta. Na levelu drugim. A, łapać go nie będę. Jakoś nie czuję potrzeby jego złapania. Cyndaquil masz prawie 8 level, jeszcze tylko jednej walki mu potrzeba.
Przeskoczmy, tak, super jump. I jesteśmy już w Cherry Grove City. Cherry Grove City, tak, dokładnie. O, jak fajnie to wygląda, że w budynkach przez te szybki w drzwiach wygląda, by się światło paliło. Wejdźmy, zobaczmy. O, jest dość jasno. Uleczmy naszego Pokemona. O, dobry wieczór, proszę bardzo. Good evening, dobry wieczór. Tak. No i na tym zakończymy nasz pierwszy odcinek z serii Let's Play Pokemon Crystal. W następnym odcinku postaramy się dojść do następnego miasta, jakim jest... Zobaczmy, jakie jest następne miasto. Następne miasto to Violet City, gdzie no liczę już na jakąś walkę z poważnymi trenerami. Tymczasem dziękuję za obejrzenie filmiku, pozdrawiam oraz do zobaczenia. Na razie, cześć.